Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli jesteś nowy, zostaw suba i pokażę wam dzisiaj, jak mieć Brawl Stars na komputerze. Tak więc wchodzimy sobie w internet, w Google na przykład wpisujemy Gameloop. Jest to przeglądarka, w której możemy mieć Brawl Starsa na komputerze i inne gry na Androida, podkreślam także. Takie jak Call of Duty, P U B G Mobile. I zainstalowaliśmy sobie tutaj, czy chcesz, ogólnie tak, pobieramy to. I jak to pobraliśmy i zainstalowaliśmy, to mamy takiego Gamelopa, to jest Gameloop. Wchodzimy na niego, zatwierdzamy, że tak. I mamy tutaj właśnie wyszukiwanie Brawl Stars. Jak widzicie, jest Brawl Stars i możemy go sobie zainstalować i pokażę wam na koniec, że jest ta gra na komputerze. Można sobie grać. Tylko musicie, jak nie macie czasu na telefonie lub chcecie inny sposób, to alternatywnie można na komputerze, tylko że się gra na klawiaturze, więc zobaczycie, że jest inaczej. Dobra, tak więc gra się włącza. Tak więc zostawcie łapkę w górę. Ja dziękuję wam za uwagę. Jeżeli jesteś nowy, zostaw suba z, z dzwoneczkiem. Napisz komentarz, co myślisz o tym poradniku. A my będziemy sobie kończyć. Tak jak widzicie, działa. Tutaj mamy kontrolę po prawej. Tutaj strzelanie i tak dalej. Niestety wolno mi się włącza, bo mam słaby internet. Tak jak powinien, ale patrzcie. Ok, poszło. No i mamy początek. Będzie można się zalogować na konto z telefonu. I mamy. Jest na jak na komputerze. Znaczy jak na telefonie, tylko się strzeluje w taki sposób. O właśnie. Dobra, tak więc dziękuję wam i do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć, pa.